Ja powiem tak, chciałbym pochwalić drużynę z Oświęcimia, naprawdę bardzo dobry mecz zagrała. Natomiast my przespaliśmy pierwszą tercję, wyciągnęliśmy później wynik z dwa zero na dwa dwa w drugiej tercji. Taktyczny błąd, stracona bramka na trzy dwa, chcieliśmy odrabiać straty, niestety nie udało się, przegraliśmy. Nie da się niestety wszystkich meczy w sezonie wygrać. Przegraliśmy po którejś tam wygranej już. No ja myślę, że tu należy pochwalić mimo wszystko, mimo tych czterech goli straconych Daniela Kachniarza. Po prostu przespaliśmy pierwszą tercję, a Unia zagrała z nami fizycznie dobrze na bandach. W pierwszej tercji nie przyjęliśmy tej walki, dopiero później zaczęliśmy troszkę więcej jeździć i grać. Wyciągnęliśmy wynik na dwa dwa. Mówię, głupio stracony gra po błędzie takim taktycznym właściwie. Ten trzeci gol. No, próbujemy odrobić straty, mamy dwa dwa wynik wyciągnięty, dostajemy gola. Później musimy otworzyć grę, dostajemy, uciekł Jaros sam na sam, strzelił gola. No ja tu pochwaliłem Daniela Kachniarza między innymi za wcześniejsze po prostu obronione strzały. Wybronił rzeczywiście na Starapatów w pierwszej tercji, mogliśmy przegrywać już trzy jeden, prawda? Przemek bronił już dużo meczy, ma już w nogach też, rozmawialiśmy o tym przed meczem. Musimy też puścić do bramki Daniela Kachniarza, ponieważ już jest praktycznie pół sezonu, on jeszcze nie bronił, miał kontuzję w lato, miesiąc nie trenował, więc też chcemy zobaczyć, co po prostu chłopak zrobi w bramce. Na treningach bardzo dobrze się prezentował też i dzisiaj ja nie myślę, że przegraliśmy przez Daniela mecz.
Czy Wolski to zagranie medialne, żeby ściągnąć publiczność na Sanok Areny, czy wzmacniacie się na Puchar Europy?
Znaczy, no, powiem tak, no i to, i to na pewno też, prawda? No, pierwszy mecz w Sanoku, pełna hala, bilety praktycznie wyprzedane przed meczem wszystkie, także i to, i to. Natomiast w pucharze mam nadzieję, że nam bardzo pomoże też. No, no, trzeba chłopakowi dać czas też, żeby on doszedł do siebie, nie trenował w pełnym wymiarze, nie grał meczy, skończył sezon w tamtym roku, zdaje się w kwietniu, odpadli w pierwszej rundzie play-offu, także no, trzeba mu dać czas. Znaczy się przekazywaliśmy mu w, w treningach i, i, i w treningach zwłaszcza i poza treningami też rozmawialiśmy z nim, co chcemy grać. Natomiast trzeba sobie zdać sprawę, że on nie grał pół roku, także nie jest jeszcze w takiej optymalnej formie i po prostu czekamy. No, potrzebuje jeszcze trzech, czterech meczy, żeby dojść do siebie i myślę, że będzie z niego jeszcze pożytek bardzo duży.
Cóż, po, można powiedzieć, po takim meczu, no, drużyna stanęła na, na najwyższym, jakby to powiedzieć, no, no, gra z determinacją, gra odpowiedzialnie, gra agresywnie przede wszystkim. To, co przede wszystkim założyliśmy sobie przed meczem, grać agresywnie. Sanok ma bardzo dobrą drużynę i, i, i uczulałem moich zawodników, żeby, żeby grali po prostu blisko nich. A trochę chłopcy widać było, że, że u nas w tercji zaczęli rozbijać zawodników po bandach, więc, więc uważam, że ten mecz był bardzo dobry w naszym wykonaniu. Grali to, co chciałem. No w końcu. No jak Trener mówi non stop, to trzeba zrobić, to trzeba zrobić, jak to zrobić. I to jest proste, to nie jest, to, to nie trzeba być filozofem i w końcu dotarło do nich, że, że można tak grać. To, to jest, to jest wszystko, co, co, co ja wymagam. Słuchanie i wyko- wykonywanie poleceń. Ja wiem, że błędy będą, zawodnicy będą popełniać błędy. No ale trzeba próbować to, co trener powiedział. Wiadomo, no przyjeżdża mistrz. Każdy powinien no, próbować grać jak najbardziej agresywnie i, i, i wygrać z mistrzem. No. Przede wszystkim no, przyjechał tu Wojtek Wolski, wiadomo, N H L, wszyscy wiedzą, tam się walczy na bandach i chłopcy też chcieli sobie udowodnić, czy, czy jest taka daleka przepaść. Wiadomo, pół roku nie trenował, no ale wiadomo, no, no grali dobrze. Znaczy nie, nie było, nie było nerwów, było spokojnie. Zwróciłem uwagę na dwa warianty, co Sanok robi i chciałem po prostu skoncentrować się nad tym, bo akurat no, dobrze mi wychodziło wyjście z tercji, buliki przede wszystkim, z czego moja drużyna ma, ma wielkie problemy, więc